W tym roku przypada dwudziesta rocznica mojej sekcji.
Właśnie rozpoczynamy sezon barowy.
Drogie dzieci, czy wy wiecie, jaki dzisiaj jest dzień?
Pozdrawiam wszystkich, którzy choć raz byli na moim, na moim treningu przez te całe dwadzieścia lat, bo w tym roku przypada dwudziesta rocznica mojej sekcji. Jako mały chłopak miałem kilka lat po pierwszej prezentacji filmów z Bruce'em Lee. Zafascynowałem się tą postacią i sztukami walki w ogóle. Marzeniem moim wtedy jedynym było trenowanie Jeet Kune Do, czyli tej sztuki walki, którą stworzył w latach sześćdziesiątych Bruce Lee. Natomiast na próżno było szukać takiej sekcji w Polsce, po prostu ich nie było. Więc postanowiłem zapisać się do Kowarskiego Klubu Karate, gdzie przez kolejnych dziesięć lat zgłębiałem tam swoją wiedzę. Był to styl Shotokan stworzony przez wielkiego mistrza Gishina Funakoshi. Moim pierwszym trenerem był pan Adam Peczeniuk. Potem byli trenerzy Grzegorz Truchanowicz, Dariusz Rajkowski, pod okiem których się wspinałem na kolejne szczeble. Oczywiście pan Janusz Piepiora, jeden z twórców tej sekcji, która powstała w roku siedemdziesiątym dziewiątym, który co roku nas egzaminował i trzymał cały ten klub w ryzach. Równolegle z tymi, tymi treningami karate jednak moim marzeniem było Jeet Kune Do i tak jak mogłem, na ile mogłem, tak próbowałem realizować się w tej sztuce. Natomiast w roku dwutysięcznym bądź dwa tysiące pierwszym dowiedziałem się, że istnieje takowa sekcja w Łodzi, prowadzona przez mistrza Wojciecha Damusika i tam pojechałem, wyjechałem do Łodzi i tam zacząłem trenować. Miałem już dość duży bagaż wtedy, jeśli chodzi o trening sztuk walki, wiedzę na temat Bruce'a Lee i Jeet Kune Do w ogóle, także dość szybko stałem się asystentem w tamtej szkole, a po pewnym czasie dostałem autoryzację na samodzielne prowadzenie tych zajęć. Zaczęły się wyjazdy do Stanów Zjednoczonych i udało mi się spotkać i trenować z uczniami, przyjaciółmi Bruce'a Lee, takim jak Daniel Inosanto, Larry Hartsell czy Richard Bastillo, zresztą roku tego ostatniego. W roku dwa tysiące jedenastym otrzymałem nominację na tytuł instruktorski w Jeet Kune Do. Równolegle z treningami Jeet Kune Do uczyłem się również innych sztuk walki, jak shoot wrestling, docepare, skali, M M A czy Combat Submission Wrestling. Jest to styl walki stworzony przez Erika Paulsona, który był również uczniem Dana Inosanto i z rąk Erika Paulsona zostałem nominowany również na tytuł instruktorski, chyba jeden z kilku w Polsce, bo mówiąc kilkunastu chyba bym przesadził. W roku dwa tysiące trzecim zdecydowałem, że sam otwieram swoją szkołę i początkowo nazwa brzmiała Dolnośląska Akademia Jeet Kune Do i Shoot Wrestlingu, która po kilku latach zmieniła się w nazwę istniejącą do dzisiaj, czyli Akademia Sztuk Walki Pawła Krażewskiego. Prowadziłem zajęcia na terenie przez te całe lata na terenie Kamiennej Góry, Jeleniej Góry, Kowar, Karpacza, Miłkowa, Ścięgien. Z czasem zauważyłem, że również jest zapotrzebowanie na rynek fitness, na treningi siłowe, w takim szeroko rozumianym pojęciu treningu siłowego. I powstała pewna gałąź mojej szkoły, którą nazwałem Strong House. I tam właśnie realizowałem te zajęcia typowo siłowe i fitnessowe. Dzisiaj w większości zajmuję się nauczaniem indywidualnym, personalnym. Nauka personalna jest zupełnie czymś innym, że w ten sposób mogę realizować cele nie tylko swoje, ale klientów przede wszystkim. Zawsze jak ktoś przychodzi na zajęcia, mogę z nim porozmawiać, czego oczekuje, jakie ma predyspozycje, Wie, wiem, kiedy mogę progresować z taką osobą, kiedy muszę się cofnąć kilka kroków, także w większości prowadzę takie zajęcia, ewentualnie zajęcia w małych grupach, gdzie mogę kontrolować to wszystko, czego bym nie mógł kontrolować na zajęciach grupowych. Przez te wszystkie lata pomagało mi kilka osób, to są moi asystenci, chciałem im podziękować w tym momencie za to.
Dzień dobry albo dobry wieczór. E, tak jak widać, rozpoczynamy sezon barowy w Ameryce, Ameryka Restobar. E, dzisiaj dla naszych gości gra Bandy i w tym przypadku chciałbym wszystkich zaprosić e, do nas. E, będzie więcej takich weekendów, gdzie będą pojawiali się muzycy. E, na barze można dostać świetne drinki, świetne piwo. E, mamy nowe rzeczy w karcie dań, także myślę, że nie znajdziecie lepszego miejsca na dobre spędzenie czasu wieczorami od tego tutaj właśnie w Ameryce.
Kochani, zapraszam teraz do tańca. Zapraszam was do tańca. Przypominam, że jest wódka w promocji, więc można się doładować.
Będzie mi miło Was gościć. Zapraszam.
Właśnie rozpoczynamy sezon barowy. Pogoda może nie jest jeszcze barowa, ale już publiczność przyszła, więc bawimy się dzisiaj tak, jakby jesień nas zaraz miała zastać.
Jak często będziesz tu grał?
Jak najczęściej, przynajmniej raz w miesiącu.
Jak się gra w Ameryce?
Najlepiej. Jest najlepszy lokal do grania w Kowarach.
Pamiętam dobrze, idę raz marzeniami żyłem jak król. Gdy tak wspominam ten miniony czas, wiem jedno, że to nie poszło nam.
Drogie dzieci, czy wy wiecie, jaki dzisiaj jest dzień? A jaki to jest dzień? Super! Wszystkiego najlepszego od rodziców, od przyjaciół, od nas, od kina za rogiem. Jak się bawiliście?
Proszę bardzo.
Miodek? Dla mnie?
Naprawdę myślałeś, że mógłbym zapomnieć o twoich urodzinach?
To do zobaczenia już niedługo. Dzięki, pa! Pomachajcie rodzicom.